Już.
Cześć Popitowicze. No bo jest odcinek popitów. Tutaj mamy popity, tutaj mamy popity.
Przyjechała do nas super dostawa z mega popitami, które Wam dzisiaj.
Popitów. Pokażemy.
Zobaczcie, jak mamy ich dużo.
Ale popity XXL, a tam? Ojejku! Ile popitów! Słuchajcie!
Popity to są takie rzeczy.
I bryloczki, i nawet zobaczcie, choinki! Ojejku, choinkowe popity.
Popity to są takie rzeczy, że się on stresuje, że zapykasz sobie w okienka.
Odstresowujące super zabawki.
No to co, zjeżdżamy tym i po kolei otwieramy, co? Do kupienia na EkstraZabawki. Jeśli macie jakieś popity, których nie zaprezentujemy w tym filmiku, zostawcie komentarz, a my spróbujemy je zdobyć dla was.
My mamy takie
Hop.
najpopularniejsze.
No, jakiego teraz otwierasz, Bartek?
Among Us.
Among Us XXL, tak?
To nie jest XXL.
Największy Among Usowy
Największy to jest ten.
kwadratowy, dobra, ale zobaczcie na tego.
Ten kloc jest największy.
I mamy
Dobrze.
super podwójny.
To są takie puzzle. Pokażemy wam najszybszy sposób na wciskanie tych bąbelków. To jest nie taki.
Mama.
Tak.
Ale fajnie.
Albo
Dobra, następny.
potrzebuję minuty.
No tak nie musimy wszystko wyjąć.
Najlepiej
Dobra. Among Us XXL.
ja mogę to odpakować. Ja chcę.
Tu jest, zobacz. Bartek, tu jest klej.
No ten to jakiś gigant.
Jaki to jest, Bartek?
XXL.
Tęczowy.
Plastelinę nam dali gratis.
<laughs> Dobra.
Zobaczmy, czy można robić. Aj, ciężko.
Dobrze jest, super. I teraz z tej strony wychodzi.
Jak? Ej no?
No, dlatego trzeba z drugiej strony.
Ej, to jest łatwiej!
No, bo tak to działa, no. I są nawet fidget spinnery z popitem.
No my chcieliśmy, no bo nie mamy, no bo mamy takie...
Dobra.
My mamy takie popity, ale...
Dobra. Dobra, Bartek, otwieramy następnego.
No, następne, bo ten film będzie trwał pół godziny.
Co tu jeszcze mamy? Wow, co to jest?
Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału.
Kto lubi Star Wars, ten może sobie kupić takiego popita Jodę.
Joda.
Popitowy Joda.
Kto lubi Star Warsy, ten na ekstra zabawki szuka. Nie teraz, nie teraz. Ej, to może być bryloczek.
Tak, można go powiesić? Super.
No tylko trzeba tu zrobić okienko.
Jak się wciska?
Z drugiej strony jest ten szybki tryb. Jak się wszystkie wyciśnie. Ale się dzisiaj ostresujemy? Ojejku! Wczoraj dostawa, trochę stresu było, ale dzisiaj popit, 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 popit.
I dzisiaj była dostawa.
Odstresowujemy się.
Dzisiaj.
Dzisiaj też była, tak, no. Ogólnie cały czas są dostawy w Ekstra Zabawki i Ekstra Zabawek. <laughs> Zapraszamy, ekstrazabawki.pl.
I
Dobra, pokażmy tego Jodę, tak do kamery.
Dalej. To co, dalej szukamy bajek? Co mamy teraz?
ulubiona bajka mojej mamy, ona czekała na to.
O tak.
Tak, chyba myszka Miki, tak?
Też mamy taką bajkę Hello Kitty.
No to zaraz, no.
No zaraz będziemy pokazywać. Dawaj, Bartek.
Pepinka! To jest największy
Mamy myszkę Miki. Wciska się? Działa?
Z drugiej strony, szybki.
Ja mogę wziąć. Ja muszę.
Dobra.
Ej, to.
Dobra, to teraz pokażmy tą myszkę Miki.
Mamo, ty wciśnij, to jest twoje.
Super kolory. Dobra jakość.
Mamo!
Tak, idziemy dalej.
Po odcinku ja ci daję tego popita.
Bartek.
Dobra, dzięki.
Dobrze, musimy jechać.
Co teraz mamy? Następna bajka. Tym razem mamy świnkę Peppę.
Teraz razem otwieramy.
I kogo jeszcze mamy?
George.
I jej braciszka George'a.
Nie, to jest świnka Peppa w różowym i niebieskim.
Ale można powiedzieć, że to jest George, bo George ma niebieską sukienkę.
No.
Nie ma sukienki.
Super się wciska i odciska.
No.
Więc pokażmy, Bartek, świnkę Peppę i George'a.
Ja muszę.
Dobra, następne. Słuchajcie, bo jest jeszcze tego mnóstwo.
Ale będzie się dobrze spało.
No, mamy też świnkę Peppę w wersji XXL.
Ale... To chyba tata świnka.
A, to chyba mama.
Nie. Nie, nie, to też jest świnka Peppa.
Świnka Peppa?
Naprawdę? Tęczowa, tęczowa.
Ej, jej w oczy. Nie, my tego nie zrobimy wszystkiego, ale później
No nie zrobimy, nie zrobimy.
Dobra.
Dobra, bo tu mi lata ta kamera. Dobra, jedziemy dalej z popitami.
Co jeszcze mamy? Mamy jeszcze kotka z Hello Kitty.
taką dziewczynkę.
Proszę bardzo.
Nie wiem, po co tyle popitów kupiliśmy. I na dole jest mój ulubiony kolor.
Dobra, pokażmy go przodem i jedźmy do następnych. Dobra, czyli zaczęliśmy od największych, tak?
Tak.
Dobra.
Teraz mamy
Ale...
Unicorn.
unicorn, jednorożec.
Tutaj nam wciśnie.
Skończyło się lato. Nie popływamy już na flamingach i jednorożcach,
Ani na smokach.
ani na smokach, więc można sobie
Postrzelać.
postrzelać na jednorożcu.
Nie, popykać. Ej, to jest ten tryb szybki.
Nie.
Ale jest mega miękki. Ten popit jest najbardziej fioletowy i to mi się podoba.
Dobra, bo tutaj mamy problem ze światłem troszkę.
To masz zaczepione.
Tak.
Dobra, mamy jednorożca.
Dobra, jedziemy dalej. Bez cięć.
Bartek tutaj już wyciągnął.
Cała prawda o popitach tylko u nas.
Bartek tutaj już otworzył. Co otworzyłeś, Bartek? To jest kwadrat popitowy, tęczowy w pastelowych kolorach.
Już myślałem,
A mamy też takiego kwadrata, taki kwadrat.
że to jest koniec, a my mamy tutaj...
Mamy.
Mamy jeszcze tutaj kwadrat w takich bardziej neonowych kolorach.
Napiszcie, jaki wam się bardziej podoba. To, no, ja bym powiedział, że
Pastelowy czy neonowy?
to jest bardziej dziewczęce, to jest chłopcze.
Okej. Co tam mamy? Mamy jeszcze?
Na Instagramie Ekstra Zabawki chyba będzie zdjęcie wszystkich popitów.
Chyba tak.
Mamy też kółko.
Popitowa kanapka. Ale dzisiaj aż zgłodniałem.
Teraz nakładamy te najmniejsze nasze popity.
Proszę Bartek, co tu mamy?
Dobrze, jeszcze jest dużo. Cała sterta jeszcze jest na podłodze.
Na to czekałem!
Co tu mamy?
Among Us.
Amunga.
Among Us, okej.
No mamy podobnego. Tylko w neonowych kolorach.
Dobra, jedziemy dalej. Bo już 9 minut ma filmik.
Dawaj, Bartek.
No, a została jeszcze połowa tutaj. Ten chyba się powtarza, tak?
Tak. Mamy też Among Us. Piękny, mały, średni.
Tu jest taki ładniejszy.
I wcześniej pokazywaliśmy.
Tu jest dużo fioletowego i to mi się mega podoba. W popitach mi się podoba fioletowy najbardziej, ale tutaj mamy problem z otworzeniem. Te popity.
Tu jest średni.
Ej!
Wow, coś dla fanów.
Chyba na to czekaliśmy. Kto lubi Spidermana?
Mamy coś.
Widzieliśmy na ekstra zabawki na wystawie takie głowę Spidermana, ale nie chcieliśmy. Prawda?
Tak, tak, Bartuś, no.
Tak, tak.
Skupmy się na tym, na popitach, a nie na tym, co widzieliśmy.
Mamy taką super pajęczynę.
Szkoda, że tego nie można naciskać.
Naciskać można.
Dobra, Spider-Man jest. Jedziemy dalej.
Dawaj, Bartek.
Co jeszcze z tych większych? Dobra, świąteczne zostawimy na koniec. Wytrzymajcie do końca filmu, bo będzie świąteczny akcent we wrześniu. Coś, co lubimy najbardziej. Ten powtórka. No to teraz może coś dla fanów gier planszowych.
I w filmie pokażemy wam takie świecącą choinkę w ciemności.
No Bartek, poczekaj, no na koniec. To jest niespodzianka, tak? Nie musimy mówić, co pokażemy. Zobaczą nasi widzowie na końcu.
Zobaczcie, tutaj mamy planszę.
Dobra, gra.
I mamy kostkę.
Mamy do niej dwie kostki.
Gra z kostkami, okej.
Gdzie?
Tutaj. Rzucamy.
Ile wyrzuciłam? 7. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Teraz Bartek. 6.
Dobra, teraz ja. Dołączam się do gry. 9.
Bartek, oszukujesz.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9. I tak dalej.
10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
Fajna gra, dobra.
Bartek. Pokażemy też drugą grę.
Jedziemy dalej, dobra, na bok. Grę na bok.
To jest
Grę na bok, Bartek, oderwij się na chwilę.
fajna gra w kolorach pastelowych.
Zostaw kostki.
A teraz mamy grę w kolorach neonowych.
Tutaj jest fioletowy i to mi się
Neonowe kolory tęczowe.
Zasady te same, gra tylko dla dwóch osób.
Gra dla dwóch. Dobra, no to wiadomo jak w to grać, nie?
Bartek, odłóż tam do tamtej gry.
dobrze.
I dawaj
Dobra.
Ale ja chcę...
kolejne popity.
Dobra, teraz mini akces... Jeszcze jest kwadratowy, no to wiemy, tak?
To już otwieraliśmy.
Otwieraliśmy, tak? No to teraz mini takie...
Squishy.
Mini akcesoria.
Mini akcesoria, tak?
Co tutaj mamy, Bartek? Najpierw otwieramy breloki.
Okej.
Ja to chyba zrobię.
Mamy breloczek kwadratowy.
Tutaj do kamery, Ewa.
Była koszulka, była koszulka.
Bryloczek kwadratowy.
Mamy
Chciałem koszulkę.
kwadratowy. Mamy serduszko.
Chciałem koszulkę, ale nie wzięliśmy.
Ale niestety nie trafiła nam się koszulka.
No, nie wzięliśmy, tak.
Mamy tutaj taki raz, dwa, ośmiokąt. I mamy breloczek kółeczko. Super gadżet do plecaka, do kluczy.
Dobra.
Bartek teraz otwiera już następną, czyli super torebkę.
Była Pikachu.
Ale nam się trafił akurat taki chyba renifer.
Nie, mama wybrała. Ta pani, co siedzi tu.
Czyli mama, tak?
Chyba nam się trafił renifer.
Kurde, ja to muszę trzymać.
I tu mamy do tego torebki, mamy taką super.
Wow!
Ej, tu trzeba zrobić dziurę.
To dla dziewczyn.
Pokaż, Bartek.
Dziurę tu trzeba.
A Bartek teraz pokaże Wam jeszcze super czaderskie portfeliki, mini torebeczki.
Ciągle popyt.
Pokaż, Bartek, co tu mamy.
To jest squishy.
Do kamery blisko.
Co to jest?
Squishy.
Squishy, okej.
Ale to brzydko pachnie.
No niestety guma tak ma.
Pik. Nie, tylko to tak pachnie.
No pokaż, co to tutaj jest.
Serduszka.
Serduszka,
Prostokącik, takie coś. Mamy jeszcze dwa czerwone, różowe, kółeczko.
kółeczka.
No, montujemy torebkę, a tutaj mamy... Prosiłem, żebyście pokazali bliżej. Małe torebeczki, tak? Z suwaczkiem. Małe portfeliki, tak?
To jest złe, że nożem.
A czym to robić? No nożem.
Nożyczkami. Pomyślał nas na morderców.
<laughs> Bartek, robiliśmy tylko dziurkę.
Powoli.
Pokazuj, Bartek, tutaj.
No tak, no. No pokazuj następne, no.
Pokaż tutaj, co jest tutaj napis.
I wo,
I love you.
you. I love you.
Super.
I love you. Taki napis. I love you.
Tak, i co jeszcze mamy? Coś, czego od dawna szukaliśmy dla Bartka, czyli popitowe bransolety, opaski.
Bransolet. To można sobie założyć do szkoły i mieć świetną zabawę.
Na przykład można się odstresować w trakcie lekcji.
Nie no, nie będę.
Na przerwie.
Na przerwie, masz rację. Ty otwórz tą, a ja otworzę drugą.
Mamo! Kiedy będzie Dzień Polski?
Kiedy będzie Dzień Polski? Codziennie może być Dzień Polski. Dzisiaj na przykład siatkarze grają.
A ja mam taką polską bransoletkę.
Pokaż. Bransoletkę kibica. Tak. Założymy ci.
Pokażcie to kamery może. Okej.
Zakładamy tutaj Bartkowi opaskę. Na razie mamy taką, a zaraz otworzymy opaskę biało-czerwoną.
Ej, to jest trochę niewygodne.
No wiesz, no to taka jest opaska jednak. Chcesz przymierzyć biało-czerwoną?
No.
Ja dzisiaj z tatą całe...
Dobra, tą torbę to może złożymy kiedy indziej.
Dobra. Super opaski.
Super opaski.
Dobra.
Polecam! Polecam!
To teraz na koniec pokażemy Wam coś. Świąteczny, bożonarodzeniowy akcent we wrześniu.
Oh no!
Czyli co tu mamy, Bartek? Kogo tu mamy?
Świętego Mikołaja.
Świętego Mikołaja. Ciekawe, co nam w tym roku przyniesie. Może jakiegoś popita? <laughs> Poczekaj, Bartek.
Ej! Zażyczymy sobie popita Pikachu.
O, popita Pikachu. No, takiego akurat nie mamy. Aby nam się przydał. A może jakiś Squirtle jeszcze?
Ale ja widziałem w sklepie, na dostawie takiego Pikachu, ale nie pokazywałem rodzicom.
Super Mikołaj.
Dobra, no.
Mamy Mikołaja.
Okej. Mikołaj, choinki.
Mamy choinki. Choinki mamy w 4 wersjach kolorystycznych. I mamy też czapkę Mikołaja.
Która mi się podoba najbardziej z tych świątecznych.
Tutaj mamy taką choineczkę.
I polecamy taką grę Super Mario Odyssey.
<laughs>
Tam jest taki strój Mikołaja, jak się przejdzie grę. To prawda, mamusiu?
Prawda, synusiu.
No, przyłóż sobie czapkę, przyłóż sobie czapkę na głowę.
Taka fajna czapeczka.
Aha, no super. Zrobimy zdjęcie później.
Najlepszy żart.
<laughs> A, choinki takie, okej.
Tato, wgraj ten zdjęcie. Haha, wiesz, ten mem.
Tak, wgramy.
Haha.
I ostatnia choineczka. To jest taka super choinka, która ma magiczną moc. Jaką moc, Bartek, ma ta choinka?
Świętą przychylności.
Magiczną.
Choinka świeci w ciemności. Dzisiaj w nocy będziemy testować, czy naprawdę świeci.
Jeszcze tego popita otwierasz? No przecież już otwieraliśmy go.
Bartek, już otwieraliśmy go.
Już nie musimy otwierać, akurat wzięliśmy dwa takie same. No dobra, to mamy się czym bawić. Zapraszamy na EkstraZabawki.
Jutro już będą popity.
Tak, do kupienia na EkstraZabawki. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, dajcie subika. No i jeśli macie jakieś popity, których tu nie pokazaliśmy, zostawcie w komentarzu. Będziemy ich szukać specjalnie dla Was, ponieważ kochamy popity. Hej!
Hej! Chcemy pokazać wam ostatni moment popita. Takiego.
No cześć.
Pipek z